A teraz robimy drugi wzór. To będą też koszulki żeglarskie, nie? Też koszulki żeglarskie.
Tak.
I chcę Wam pokazać, jak Marcin rozciąga farbę, bo to zawsze bardzo lubię. To jest czyste sito, świeżo dzisiaj wyświecone. Później udostępnię filmik, jak kliszę Marcin świeci, jak sito świeci z kliszy. Zobaczcie, jak fajnie. Musi przecisnąć tą farbę przez te wszystkie przeźroczyste rzeczy. Ona musi idealnie przejść. Jak zrobimy takiego testa, to będziemy wiedzieć, że sito nie ma żadnego... Pomóż mi trochę, tak nie chcesz się nic odezwać, piszczysz, tym.
Jestem skupiony.
I musimy teraz to wysuszyć, odbić i będziemy wiedzieć, czy nie ma żadnej kropki niepotrzebnej, czy nie ma jakiegoś ubytku.
Myślisz.
A to już jest kolejny wzór. Zaraz Wam pokażę. Nie, nie zaraz, jutro, bo już jestem nie bardzo przytomna. Jutro Wam pokażę, jaki super projekt Marcin narysował, został zatwierdzony. A robimy transfery dlatego, bo tu są tak drobniutkie elementy, że wow. Ktoś mnie zapytał i nie pamiętam kto, czym wycinam te litery. Ja tych liter nie wycinam. Te litery wycinają plotery, a ja muszę usunąć te niepotrzebne elementy, czyli wyjąć środki, wyjąć tą folię, a te litery nie są wycięte przeze mnie. Bez przesady. To akurat jest bardzo skomplikowana czcionka. Jak się nazywa, Marcin? Podpowiedz mi.
Skomplikowana czcionka.
Skąd to jest właśnie? To jest ta czcionka skomplikowana. A to jest część zamówienia. Od 3 dni mówię, że Wam pokażę projekt i dzisiaj go w końcu pokażę, bo tak chcę właśnie Wam pokazać, ile czasu zajmuje przygotowanie. Także do koszulek to jeszcze trochę. Piszecie mi wszyscy, że się tak źle czujecie, a my tutaj walczymy. Mamy jeszcze pan za chwilę przywiezie 50 koszulek. Teraz muszę tak wycinać następne żeglarskie zamówienie. Koszulki leżą wszędzie, na tych koszulkach będzie. I teraz muszę powycinać imiona. Tutaj mi Marcin ułatwił sprawę, bo na każdej takiej płachcie mam napisane, jaki to jest rozmiar. To są akurat, tutaj mam dwie płachty L. Teraz muszę to wszystko powycinać i dopasować do koszulek L. Od nich zaczniemy, bo ich jest najwięcej. Później M, XL i damskie. Zasuwamy. I żeby było łatwiej, układam sobie alfabetycznie. Wtedy mam po kolei. <laughs> Łatwiej mi jest szukać, Marcin czyta, a że końcówki są takie greckie, to mamy tutaj ubaw z czytaniem. Prawie widać koniec.
Takie będą przody. Tu jest. Jeszcze rękawy zostały, nie, Marcin? W sumie bardzo się ten. Jeszcze rękawki, czyli na jeden rękaw, drugi rękaw. Marcin mi zabrał do pakowania koszulki i już musiałam zejść na dół do sklepu. Tak wyglądają koszulki już gotowe. Tu jest przód, a śmialiśmy się, bo te tyły są tak różne. <laughs> Tu akurat misio. Oj, jedną ręką nie pokażę Wam nic więcej. Takie są przody. I to są rękawek jeden i rękawek drugi. Pakujemy teraz je wszystkie rozmiarami i jadą do klienta. Będą pływać.